Panie, w tej świętej chwili przychodzę przed Twoją obecność z otwartym sercem i spragnioną duszą. Uznaję, że Ty jesteś źródłem wszelkiego uzdrowienia i dobrobytu. Gdy staję przed Najświętszym, czuję Twoją miłość otaczającą mnie jak płaszcz pokoju i pocieszenia. Proszę, aby Twoje boskie światło przeniknęło każdy ciemny zakątek mojego istnienia, oświetlając obszary, które potrzebują uzdrowienia emocjonalnego. Wiem, że Ty znasz każdą ranę, każdą bliznę, którą noszę w swoim sercu. Nic nie jest ukryte przed Twoimi kochającymi oczami. Oddaję Ci wszystkie moje emocjonalne bóle, ufając Twojej mocy przywracania. Czuję, jak Twoja obecność się intensyfikuje, jak łagodny balsam dotyka mojej duszy. Pozwalam sobie być wrażliwym przed Panem, zrzucając wszystkie maski i obrony. Wiem, że w Twojej obecności mogę być autentyczny, bez strachu przed osądem. Twoje bezwarunkowe przyjęcie uwalnia mnie do bycia tym, kim naprawdę jestem. Panie, proszę, abyś uzdrowił rany przeszłości, które wciąż wpływają na moją teraźniejszość. Uwolnij mnie od traum, urazów i goryczy, które mnie uwięziły. Niech Twoja miłość wypełni pustki pozostawione przez odrzucenie, opuszczenie i stratę. Przywróć we mnie zdolność do zaufania, kochania i zdrowego relacjonowania się z innymi. Gdy medytuję nad Twoją dobrocią, czuję falę wdzięczności zalewającą moje istnienie. Dziękuję za każde błogosławieństwo, które już wlałeś w moje życie, za ludzi, których postawiłeś na mojej drodze, za możliwości wzrostu. Pomóż mi pielęgnować wdzięczne serce, dostrzegając Twoją łaskawą rękę w każdym detalu mojego istnienia. Wiem, że Ty możesz uzdrowić mnie emocjonalnie i pomóc mi osiągnąć dobrobyt we wszystkich aspektach. Proszę, otwórz niebiańskie bramy i wylej na mnie błogosławieństwa, które nie mają miary. Proszę, aby Twoja obfitość objawiła się w moim życiu finansowym, w moich relacjach, w moim zdrowiu i w moim celu. Uznaję, że prawdziwy dobrobyt wykracza poza materialne dobra. Obejmuje on pokój ducha, zdrowe relacje i życie z celem. Pomóż mi najpierw szukać Twojego królestwa i Twojej sprawiedliwości, ufając, że wszystkie inne rzeczy zostaną mi dodane. Niech będę dobrym szafarzem wszystkiego, co mi powierzasz. Czuję Twoją obecność jak rzeka żywej wody płynącą przez mnie, myjącą wszystkie nieczystości i odnawiającą mojego ducha. Pozwalam, aby ten boski strumień dotarł do każdej sfery mojego życia, przynosząc uzdrowienie, odbudowę i dobrobyt. Niech będę kanałem tych błogosławieństw dla innych, dzieląc się miłością i łaską, które od Ciebie otrzymuję. Panie, proszę, abyś usunął wszystkie blokady emocjonalne, które uniemożliwiają przepływ dobrobytu w moim życiu. Uwolnij mnie od strachu przed brakiem, mentalności niedoboru i wszelkich ograniczających przekonań, które nie są zgodne z Twoją prawdą. Pomóż mi widzieć siebie tak, jak Ty mnie widzisz, jako ukochanego syna i dziedzica wszystkich Twoich obietnic. W tej chwili intymności z Najświętszym oddaję Ci wszystkie moje marzenia i aspiracje.
Wiem, że Ty zasadziłeś pragnienia w moim sercu i masz moc, aby je urzeczywistniać w sposób, którego nie potrafię sobie wyobrazić. Proszę o mądrość, aby rozpoznać Twoje plany i odwagę, by je realizować, ufając, że Ty otworzysz odpowiednie drzwi w odpowiednim czasie. Czuję głęboki pokój, gdy odpoczywam w Twojej obecności. Ten pokój strzeże mego serca i mojej myśli. Pomóż mi pielęgnować ten pokój wśród burz życia, wiedząc, że Ty masz kontrolę i działasz dla mojego dobra. Panie, proszę, abyś uzdrowił emocjonalne rany, które wpłynęły na moją samoocenę i obraz siebie. Niech będę w stanie widzieć siebie przez Twoje oczy, uznając moją wartość i potencjał. Uwolnij mnie od porównań, destrukcyjnej autokrytyki i wszelkiej formy autodeprecjacji. Pomóż mi zaakceptować moją tożsamość jako Twojego arcydzieła, stworzonego do dobrych uczynków. Gdy pozostaję w Twojej obecności, czuję, jak mój duch się wznosi. Nadzieja odradza się w moim sercu, a nowa siła pojawia się w moim istnieniu. Uznaję, że z Tobą wszystko jest możliwe. Żadna sytuacja nie jest zbyt wielka dla Twojej przemieniającej mocy. Panie, proszę, abyś błogosławił pracę moich rąk. Niech wszystko, co robię, prosperuje i przynosi owoce. Daj mi kreatywność, mądrość i doskonałość w moich przedsięwzięciach. Otwórz drzwi do możliwości i sprzyjaj mi w oczach ludzi. Niech będę światłem w moim środowisku pracy, odzwierciedlając Twoją miłość i integralność. Czuję Twoją obecność jak ogień oczyszczający, pochłaniający wszystko, co nie jest Twoje w moim życiu. Pozwalam, aby ten ogień spalił wszelką gorycz, wszelki strach, wszelką niepewność. Niech będę przekształcony na Twoje podobieństwo, coraz bardziej odzwierciedlając Twoją obecność w moim życiu. Panie, proszę, abyś przywrócił moje relacje. Uzdrów rany spowodowane twardymi słowami, nieprzemyślanymi czynami i niespełnionymi oczekiwaniami. Naucz mnie kochać tak, jak Ty kochasz, z cierpliwością, dobrocią i przebaczeniem. Niech będę agentem pojednania i uzdrowienia w moich kręgach wpływu. W tej chwili z Najświętszym oddaję Ci wszystkie obszary mojego życia, które potrzebują mocy Boga. Wiem, że Ty jesteś Bogiem niemożliwego, zdolnym do przemiany najbardziej rozpaczliwych sytuacji. Zwiększ moją wiarę, abym mógł wierzyć w cuda, nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich wokół mnie. Czuję falę wdzięczności zalewającą moje istnienie, gdy uznaję wszystkie błogosławieństwa, które już wlałeś w moje życie. Każdy oddech, każde uderzenie mojego serca to Twój dar. Pomóż mi utrzymać tę postawę wdzięczności, ponieważ wiem, że wdzięczne serce przyciąga jeszcze więcej błogosławieństw. Panie, proszę, abyś dał mi oczy do widzenia możliwości dobrobytu, które stawiasz na mojej drodze. Niech będę w stanie rozpoznać i wykorzystać każde drzwi, które otwierasz, każde ziarno błogosławieństwa, które siejesz w moim życiu.
Daj mi odwagę, aby podejmować kroki wiary, ufając Twojej opiece i kierownictwu. Gdy pozostaję w Twojej obecności, czuję, jak moje serce się rozszerza. Miłość Pana umożliwia mi kochanie innych w sposób pełniejszy i bardziej autentyczny. Pomóż mi być kanałem tej miłości, przynosząc nadzieję i uzdrowienie złamanym serkom, będąc rękami i nogami Jezusa w tym tak potrzebującym świecie. Panie, uznaję, że prawdziwa prosperita obejmuje zdolność błogosławienia innych. Proszę, daj mi hojne serce, gotowe do dzielenia się błogosławieństwami, które otrzymuję. Niech będę rzeką, a nie zbiornikiem, pozwalając Twoim błogosławieństwom płynąć przeze mnie, aby dotrzeć do wielu. Czuję Twoją obecność jako mocną kotwicę w burzach życia. Ta pewność pozwala mi stawić czoła wyzwaniom z odwagą i zaufaniem. Wiem, że Pan jest ze mną na każdym kroku, prowadząc mnie swoją potężną ręką. Dziękuję za ten cenny czas spędzony w obecności Najświętszego, ponieważ czuję się odnowiony, wzmocniony i pełen nadziei. Wiem, że Pan dokonuje cudów uzdrowienia emocjonalnego i prosperity w moim życiu w tej chwili. Przyjmuję z wdzięcznością wszystkie błogosławieństwa, które Pan wylewa na mnie. Niech opuszczę to miejsce przemieniony, niosąc światło Twojej obecności, aby oświetlić świat wokół mnie. Niech moje życie będzie żywym świadectwem Twojej miłości, Twojego uzdrowienia i Twojej prosperity, Ojcze. Panie, podczas gdy pozostaję w Twojej najświętszej obecności, czuję, jak mój duch unosi się jeszcze wyżej. Twoje boskie światło wciąż przenika każdy zakątek mojego istnienia, przynosząc uzdrowienie i odnowienie. Dziękuję za ten cenny czas intymności, w którym mogę bez zastrzeżeń wylewać moje serce przed Tobą. Proszę, kontynuuj swoją pracę odbudowy w moim życiu emocjonalnym. Niech Twoja miłość wypełni puste miejsca pozostawione przez bolesne doświadczenia z przeszłości. Uwolnij mnie od wszelkich traum, lęków i depresji, które okradają mnie spokoju i radości. Wiem, że Ty jesteś wielkim lekarzem, zdolnym uzdrowić najgłębsze rany duszy. Gdy medytuję nad Twoją dobrocią, czuję nową falę nadziei w moim sercu. Pomóż mi utrzymać wzrok skierowany na Ciebie, źródło wszelkiej nadziei. Niech widzę poza obecnymi okolicznościami i ufam Twoim doskonałym planom dla mojego życia. Panie, proszę, abyś poszerzył moją wizję prosperity. Niech zrozumiem, że Twoja obfitość wykracza poza materialne rzeczy, obejmując pokój ducha, zdrowe relacje i życie pełne celu. Otwórz moje oczy, abym zobaczył niezliczone sposoby, w jakie Pan już mnie codziennie błogosławi. Czuję Twoją obecność jak rzekę żywej wody płynącą przeze mnie, myjącą wszelką gorycz, uraz i ból. Pozwalam, aby ten boski strumień dotarł do najgłębszych obszarów mojego istnienia, przynosząc uzdrowienie i wyzwolenie. Niech wyjdę z tego doświadczenia całkowicie odnowiony i przemieniony.
Panie, proszę, usuń wszelkie blokady, które uniemożliwiają pełny przepływ Twoich błogosławieństw w moim życiu. Uwolnij mnie od negatywnych wzorców myślenia, ograniczających przekonań i autodestrukcyjnych zachowań. Pomóż mi w pełni zaakceptować moją tożsamość jako Twojego ukochanego syna, dziedzica wszystkich Twoich obietnic. W tej świętej chwili oddaję Ci wszystkie moje lęki związane z prosperitą. Uwolnij mnie od strachu przed brakiem, finansowej niepewności i niepokoju o przyszłość. Pomóż mi w pełni zaufać Twojemu zaopatrzeniu, wiedząc, że Pan zaspokaja wszystkie moje potrzeby i nie pozwala mi niczego brakować. Czuję, jak Twoja obecność wzmacnia moją wiarę i zwiększa moją zdolność do wierzenia w niemożliwe. Pomóż mi pielęgnować mentalność obfitości, zgodną z Twoją wolą. Niech widzę możliwości tam, gdzie wcześniej widziałem tylko przeszkody i potencjały tam, gdzie wcześniej dostrzegałem ograniczenia. Panie, proszę, abyś błogosławił pracę moich rąk w niezwykły sposób. Niech wszystko, czego się dotknę, prosperuje i owocuje dla Twojej chwały. Daj mi kreatywne pomysły, innowacyjne strategie i odwagę, by je wdrożyć. Otwórz drzwi, których nikt nie może zamknąć, i zamknij drzwi, które nie są zgodne z Twoimi celami dla mojego życia. Gdy pozostaję w Twojej obecności, czuję, jak głęboki spokój osiada w moim istnieniu. Ten pokój strzeże mego serca i moich myśli w Chrystusie Jezusie. Pomóż mi pielęgnować ten pokój we wszystkich aspektach mojego życia, ufając, że Pan jest u władzy, nawet gdy okoliczności wydają się chaotyczne. Panie, proszę, abyś uzdrowił wszelkie obszary mojego życia, w których doświadczam niedoboru lub deprivation. Niezależnie od tego, czy chodzi o finanse, relacje, zdrowie czy cel, niech Twoja obfitość w pełni się zrealizuje. Pomóż mi dostrzegać i przyjmować wszystkie błogosławieństwa, które Pan wylewa na mnie w tej chwili. Czuję Twoją miłość otaczającą mnie jak płaszcz ochrony i troski. Ta miłość umożliwia mi kochanie innych w sposób głębszy i bardziej autentyczny. Pomóż mi być kanałem Twojej miłości, przynosząc uzdrowienie i nadzieję zranionym serkom wokół mnie. Panie, proszę, abyś zharmonizował moje pragnienia z Twoimi. Oczyść moje motywacje i pomóż mi najpierw szukać Twojego Królestwa i Twojej sprawiedliwości. Niech moje dążenie do prosperity zawsze będzie prowadzone pragnieniem, aby uwielbiać Twoje imię i błogosławić innych. Gdy kończę ten cenny czas w Twojej obecności, czuję się odnowiony, wzmocniony i pełen nadziei. Wiem, że Pan dokonuje cudów uzdrowienia emocjonalnego i prosperity w moim życiu w tej chwili. Przyjmuję z wdzięcznością wszystkie błogosławieństwa, które Pan wylewa na mnie. Niech zakończę tę modlitwę przemieniony, niosąc światło Twojej obecności, aby oświetlić świat wokół mnie. Niech moje życie będzie żywym świadectwem Twojej miłości, Twojego uzdrowienia i Twojej prosperity. W imię Jezusa, amen.